Cześć widzowie! W fabule Gry o Tron niejednokrotnie zastanawiało mnie, dlaczego Tywin Lannister tak bardzo nienawidzi swojego najmłodszego syna Tyriona. Wprawdzie to pośrednio z powodu jego narodzin w połogu zmarła ukochana żona Tywina Joanna, a sam Tyrion z uwagi na swoje wrodzone defekty niezbyt przystawał do nieskazitelnego lannisterskiego wizerunku, który chciał pielęgnować Tywin, niemniej jednak ani jedno, ani drugie nie było przecież jego winą. Pomimo tego Tyrion już od najmłodszych lat musiał mierzyć się nie tylko z pogardą, ale wręcz nienawiścią ze strony swojego ojca. Tywin traktował go zdecydowanie gorzej od jego rodzeństwa, nierzadko wręcz wmawiając mu, że nie jest on jego synem. Słowa te zostały przez wszystkich zinterpretowane jako przenośnia wynikająca z niewpasowywania się Tyriona w lannisterski ideał wyobrażany sobie przez Tywina, lecz co gdybym wam powiedział, że Tywin mógł być naprawdę przekonany, że w istocie nie był prawdziwym ojcem Tyriona? W dzisiejszym odcinku przedstawię wam teorię, zgodnie z którą Tyrion Lannister mógł tak naprawdę należeć do rodu Targaryenów i przyjść na świat jako owoc zdrady małżeńskiej żony Tywina Lannistera, czyli Joanny, z Aerysem II Targaryenem, zwanym także Szalonym Królem. Zaczynamy! Punktem wyjścia do teorii o tym, że Tyrion może być tak naprawdę synem Szalonego Króla, jest fakt, że w trakcie swoich rządów Aerys II Targaryen żywił nieukrywaną sympatię do żony Tywina, który był w tamtym czasie jego namiestnikiem. Król pozwalał sobie m.in. na publiczne komentowanie wdzięków kobiety podczas jej wizyty w królewskiej przystani, gdy ta przyjechała z Casterly Rock, by zaprezentować w stolicy swoje nowonarodzone dzieci Jaimiego i Cersei, a dokładnie rok później na świat przyszedł Tyrion. Jako król Aerys był znany z tego, że często nadużywał swojej pozycji, by posiąść kobiety, które mu się podobały, niekoniecznie zawsze za ich zgodą. A Joannę znał i pożądał już od bardzo dawna, jeszcze zanim wyszła ona za mąż za Tywina, bowiem w młodych latach była ona damą na dworze jego żony Rhaelly Targaryen. Długoletnią fascynację Aerysa Joanną potwierdził również członek jego gwardii Barristan Selmy, który w Tańcu ze Smokami opowiedział o tym Daenerys. Warto również zauważyć, że choć Tywin Lannister przez wiele lat sumiennie wykonywał swoje obowiązki królewskiego namiestnika, służąc królowi Aerysowi jako szczery doradca i przyjaciel, to gdy tylko wybuchła rebelia Roberta Baratheona, natychmiast opuścił stanowisko, wydając się wręcz pałać nienawiścią do szalonego króla. Mogło to być oczywiście związane z tym, że Aerys zerwał zaręczyny swojego najstarszego syna Rhaegara z Cersei, wydając go za Elię Martell, ale nie można również wykluczyć, że to jakaś inna osobista zniewaga popchnęła Tywina do tak ogromnej nienawiści wobec swojego władcy. Bardzo interesującym szczegółem jest również fakt, że w rozmowie z Jonem Tyrion sam przyznaje, że jego ojciec traktuje go jak bękarta, a w Westeros popularną była opinia, iż karłowatość zazwyczaj pochodzi ze zdrady lub gwałtu.
W przypadku tej teorii kwestią dyskusyjną może być, czy Tywin Lannister wychowałby Tyriona i pozwolił mu nosić swoje nazwisko, wiedząc, że nie jest on jego synem. Otóż moim zdaniem jak najbardziej tak, ponieważ jedyną rzeczą na świecie, którą Lord Tywin potrafił postawić ponad swój własny honor, był honor jego rodu. A ten znacząco by ucierpiał, gdyby Tywin otwarcie przyznał, że jego żona zdradziła go z szalonym królem. Tywin w jednej z rozmów z Tyrionem przyznał, że zaraz po jego narodzinach chciał cisnąć jego ciało do morza, lecz ostatecznie zdecydował się zabrać go do domu i wychować jak własnego syna, gdyż uznał, że w ten sposób bogowie chcą go nauczyć pokory. Po pierwsze, dlaczego Tywin miałby chcieć wyrzucić swojego niewinnego syna do morza, skazując go na śmierć? Czy tylko dlatego, że w trakcie jego porodu zmarła jego ukochana żona? Choć gorycz i załamanie są w takiej sytuacji jak najbardziej zrozumiałe, to jednak nie spodziewalibyśmy się tak bezmyślnej i impulsywnej reakcji po jednym z najbardziej opanowanych i najtrzeźwiej myślących ludzi w Westeros. Ta reakcja nabiera sensu jedynie gdy założymy, że Tywin chciał po prostu pozbyć się bękarta zrodzonego z lędźwi znienawidzonego przez niego szalonego króla, którego poród doprowadził dodatkowo do śmierci jedynej osoby, którą tak naprawdę kochał. I tak, Tywin użył w tamtej wypowiedzi także dokładnie takich słów, czyli wychować jak własnego syna, a w ten sposób raczej nie mówi się o swoich biologicznych dzieciach. Poza tym jednymi z ostatnich słów, jakie Tywin wypowiedział do strzelającego do niego z kuszy Tyriona, było właśnie bezpośrednie stwierdzenie, że nie jest on jego synem, co powinno stanowić najlepszy dowód na potwierdzenie tej teorii. Lord Tywin zdawał się wobec tego wiedzieć, że Tyrion nie jest jego dzieckiem i z tego względu nigdy nie pokochał go tak jak Jaime'ego i Cersei, na każdym etapie jego życia dając mu odczuć, że nie jest częścią rodu Lannister. Doskonale widać to także m.in. w scenie, w której odmówił mu prawa do Casterly Rock, twierdząc, że choć nie jest w stanie udowodnić, że Tyrion nie jest jego synem, to nie należy mu się nic, co należy do Lannisterów, pomimo iż to właśnie Tyrionowi zgodnie z prawem należał się ten zamek z uwagi na to, że jego starszy brat należał do Gwardii Królewskiej. Tylko że to wszystko udowadnia, że Tyrion prawdopodobnie nie był Lannisterem, ale to jeszcze zbyt mało, by zakładać, że jego biologicznym ojcem był szalony król. Smocze pochodzenie Tyriona idealnie jednak współgra z przepowiednią o trójgłowym smoku. W domu nieśmiertelnych z Qarthu Daenerys zesłano wizję, w której jej brat Rhaegar powiedział jej, że smok ma trzy głowy, co miało oznaczać, że w Westeros poza nią ciągle żyje jeszcze dwóch Targaryenów. Jednym z nich okazał się być później Jon Snow, czyli w istocie syn Rhaegara Targaryena i Lyanny Stark. Natomiast choć teoretycznie nie poznaliśmy trzeciej głowy smoka, to właśnie Tyrion spełniał wszystkie kryteria świadczące o tym, iż w nim także płynęła smocza krew. Przede wszystkim Tyrion zbliżył się bez szwanku do Rhaegala i Viseriona, uwalniając ich z okowów, choć w pobliżu nie było Daenerys, co raczej nie udałoby mu się, gdyby sam nie był w jakiejś części Targaryenem.
Tyrion często także śnił o smokach i był zafascynowany nimi do tego stopnia, że jako małe dziecko prosił o smoka w prezencie na swoje imieniny, co było bardzo charakterystyczne dla przedstawicieli rodu Targaryen. Poza tym bardzo dziwnym zbiegiem okoliczności zarówno matka Daenerys, Jona, jak i Tyriona zmarły w trakcie porodu, podczas gdy każde z nich przychodziło na świat. I choć takie zdarzenia wydają się być częste we wzorowanym na średniowieczny świecie Gry o Tron, to jak się dobrze nad tym zastanowicie, to okaże się, że w przypadku innych kluczowych postaci osierocenie przez matkę w połogu chyba już nie miało więcej miejsca. Co więcej, każda postać z wymienionej wyżej trójcy jest trzecim dzieckiem jednego ze swoich rodziców. Jon Rhaegara, Daenerys Aerysa, a Tyrion Joanny. Znamienne również jest to, że przed ostateczną bitwą cała trójka opowiadała się po tej samej stronie konfliktu, wspierając się nawzajem i dążąc do jednego wspólnego celu, czyli usadzenia Daenerys na tronie Westeros. Oczywiście to wszystko może być bez znaczenia, a smocza krew Tyriona nie została w żaden sposób potwierdzona, ale w kontekście przepowiedni Rhaegara tak wiele zbiegów okoliczności zdecydowanie daje do myślenia. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Moim zdaniem ta teoria jest naprawdę fascynująca i szkoda, że nie znalazła swojego oficjalnego potwierdzenia w serialu, tak jak miało to miejsce z również prorokowaną już od właściwie pierwszej książki teorią o Jonie jako synu Rhaegara i Lyanny. Książkowa przepowiednia Rhaegara o trzech głowach smoka pozostaje ciągle bez wyjaśnienia i szkoda, że w serialu nie ujawniono nam, kim był ten trzeci żyjący Targaryen, który miał wraz z Jonem i Daenerys odzyskać utraconą władzę rodu. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej teorii i czy waszym zdaniem to Tyrion mógł ostatecznie okazać się tym zaginionym Targaryenem, godnym dosiąść jednego ze smoków. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały z Gry o Tron, a w szczególności na odcinek krytykujący gloryfikowanie rodziny Starków. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!